Na co się tak gapisz?
Czemu?
Całkiem ci odbiło?
Przestań się gapić na jej biust.
Patrzyłem na jej wisiorek.
Mhm, jasne. Niedługo bierzemy ślub, a ty siedzisz tu i kombinujesz, jak zdradzić mnie ze służącą?
Wracam do pracy.
Mhm.
Nie będę się tłumaczyć z czegoś, czego nie zrobiłem. Rose, w porządku?
Tak.
Wybacz mojej narzeczonej.
Kto pozwolił ci nosić biżuterię w pracy? Jesteś służącą czy królową? Zdejmij to. Natychmiast.
Nie, ja nie mogę.
Zdejmij to.
Nie, to jest dla mnie ważne. Nie mogę, nie, nie.
Zdejmuj!
Julie! Trochę szacunku.
W ten sposób pani domu chciała skraść mi duszę, ale zamiast tego pan domu miał wkrótce skraść moje serce. Nazywam się Rose, a to moja historia.
To jej wina.
Oddaj mi ten krzyż, proszę!
Julie, to zbyt wiele. Nie będę tolerował takiego zachowania. Na szczęście nie mamy jeszcze ślubu.
Nie, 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 Michael! Michael, tak bardzo cię kocham, a stąd ta zazdrość, naprawdę.
Zejdź mi z oczu, Julie. Nie chcę tego słuchać. Rose, chodź ze mną do gabinetu. Pomogę ci naprawić twój naszyjnik.
Pożałujesz tego, głupcze.
Jest bardzo stary. Naprawię go.
Najważniejsze, że krzyż jest cały. Dostałam go od dziadka. Zawsze przypomina mi o moim domu i rodzinie, kiedy jestem daleko.
Julie nie miała prawa tego robić.
Jestem tylko służącą.
Wyjdźmy przez okno.
Co?
No już, szybko!
Czemu?
Pokażę ci moje sekretne miejsce i będziesz pierwszą osobą, która je zobaczy.
Mam jeszcze sporo rzeczy do zrobienia. Pana narzeczona zabije mnie, gdy się dowie.
Ja tu jestem panem i ja podejmuję decyzję.
Służąca nie powinna wchodzić do ogrodu pana.
Więc od dziś nie jesteś już służącą. Zamknij oczy.
Spotykaliśmy się w ogrodzie codziennie. Nie mogłam oderwać wzroku od pana Davisa. Nie miałam odwagi powiedzieć mu, że od dawna jestem w nim zakochana. On przecież był wpływowym człowiekiem, a ja tylko zwykłą służącą. Nie mógłby zakochać się w kimś takim jak ja. Ale wtedy...
Wyglądasz jak księżniczka.
Wybacz, ale...
Jest pan zaręczony, panie Davis?
Tak, ale zabrałem jej pierścionek, pamiętasz? Chyba że ty jesteś w związku.
Nie, nie, nie. Ale pana narzeczona nadal tu mieszka i z pewnością chce pana odzyskać. Rozumie pan?
Tak. Masz rację, już najwyższy czas się z nią rozstać.
Co?
Sama widziałaś, ona stała się całkiem inną osobą. Ciągle krzyczy, robi sceny. Nieważne. Pogadam z nią i później będę czekał na ciebie tam, gdzie zawsze. Dobrze?
Byłam szczęśliwa, ale wtedy jeszcze nie wiedziałam, że ktoś w międzyczasie spiskuje za naszymi plecami.
Panie Davis, ma pan coś przeciwko, żebym poprosił Rose o rękę?
Tak?
Pytam pana, ponieważ pana zdanie jest dla mnie bardzo ważne.
Nie, nie bardzo rozumiem, czy ty i Rose się spotykacie?
Tak. Od wielu lat. To prawdziwa miłość. Więc zgadza się pan?
Tak, życzę powodzenia.
W tamtej chwili mój ukochany dał się oszukać. A tymczasem prawdziwy skandal miał dopiero wybuchnąć. Tego wieczoru czekałam na pana Davisa w ogrodzie, ale nie zjawił się, więc poszłam do jego pokoju. Panie Davis?
Co ty tu robisz?
Ja przepraszam, ale pan Davis...
Właśnie bierze prysznic, a myślisz, że na kogo tu czekam? Wynoś się stąd.
Rose! Czekaj, hej, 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 co się stało? Czemu płaczesz, hej?
Julie czeka już na pana w gabinecie. Przepraszam, chcę przejść.
Czekaj, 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 ej, ej, co ty wygadujesz? Nie rozmawiałem z nią przecież od kilku dni. Za to ty mnie okłamałaś. Nasz lokaj powiedział, że od dawna się spotykacie. Czemu mi nie powiedziałaś?
Co? Nie? Nie! Moje serce należy do pana. Narzeczona już na pana czeka. Niech pan do niej idzie.
<laughs> Kochanie! On próbował mnie uwieść. Pozbądź się go stąd natychmiast.
To kłamstwo! Ona kłamie! Zagroziła, że mnie zwolni, wyrzuci mnie, jeśli się z nią nie prześpię.
Dlatego oskarżyłaś mnie o zdradę. Bo w międzyczasie sama mnie zdradzałaś. A ty? Kłamałeś odnośnie Rose. Świetny spektakl. Wynoście się z mojego domu! Oboje!
Tak mi przykro, panie Davis.
Mów mi, Michael. Chcę, żebyś została tu ze mną na zawsze.
Słuchaj, kocham cię, ale nie możemy być razem. Nie pochodzę z zamożnej rodziny tak jak ty i jestem tylko zwykłą służącą.
Mylisz się, Rose. Twój krzyż należał do rodziny królewskiej. Spójrz. Jesteś księżniczką.
To niemożliwe.
O tak, jesteś prawdziwą księżniczką, ale to dla mnie nieistotne. Pokochałem cię jako prostą dziewczynę.
W tamtej chwili zrozumiałam, że nie liczy się to, jaką masz pozycję. Każdy człowiek zasługuje na miłość. Trzeba tylko otworzyć na nią swoje serce.